Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Horse Farm. Zobaczymy, co nam się tu dzieje w ogóle. Tak, tutaj się nam coś wyprodukowało, dobra. Chyba ekwipunek jest pełny. Co my tutaj mamy? Wybierz walutę, powiększ magazyn. Aha, magazyn powiększyć, dobra, to za 800. Aha, 3 z 4, czyli ja mam tylko 3 sloty w magazynie, dobra. Tak, zobaczymy. Dobra. Nie zapomnij wyprodukować lodów. No okej. Dobra, u mnie się chyba lody produkują. Tutaj widzę, mamy śmieci jakieś do pozbierania. Gdzieś nam tutaj śmiecą po całej. No, jak zniszczyć te komunikaty? No co to jest? Tutaj się nam wiaderka wody produkują. Tutaj posprzątać. Tutaj coś. Życzenia gości. Jak to tutaj zrobić? Dobra, na razie nie wiem. Aha, dobra, jednego tutaj dałem. Następny przyjdzie za tyle. Czy ja mogę tutaj ich więcej wsadzić? Mam więcej miejsca. Czyli muszę go tutaj dać. Dobra, on mi tutaj zje frytki. Co ja mogę produkować? Ja mogę tylko lody produkować? Nie mogę frytków ani nic? Jak to tutaj działa? Nie mam pojęcia, jak to tutaj działa. Teraz aha, kolejny slot, czyli mogę tylko pojedynczo robić. Chyba że mały pensjonat, a to jest mała stajnia? Nie. Czekajcie, to jest tutaj przekąski. Czyli ja mogę postawić drugi ten budynek. Czy mi tutaj te ławeczki na przykład coś dadzą? Jak ja tutaj postawię ławeczkę, czy oni na przykład na nią będą siadać? To coś da. Żeby nie musieli czekać.
Czyli ja mogę postawić na przykład drugi ten budynek, a później się go najwyżej wywali, jak będzie zawadzał, tak? Za 3000, o kurczę, nie mam 3000. To nie będzie tak prosto. Tutaj są życzenia spełnione, dobra, troszkę mi dali. Ale tej kasy naprawdę jest niewiele tutaj, powiem wam. Produkować lody, dobra, lody się produkują. No i nic nie zrobię. Tutaj mogę wiaderko wody wyprodukować. Nic nie zrobię, dopóki mi się tutaj miejsce nie zrobi. To powoli, ona tu je. To dopóki ona nie zje, to ja nie mogę tutaj nikogo nowego wprowadzić, nie? Więc tak to wygląda. Tutaj mamy coś i tutaj mamy jakieś drzewko. Czy ja mogę to drzewko na przykład gdzieś tu postawić? Nie mogę go postawić tutaj już na budynku. Mogę tylko gdzieś tutaj, a ławeczka już tutaj jest. No to damy pod drzewem. Później wywalimy. Aha, expa nam tu daje, dobra. Ten odszedł, ale ten chce zjeść. Się dziwnie przesuwa ten obraz, dobra. Tutaj się wykonało nam zadanie, dobra. To jednocześnie się wykonują tutaj zadania i tutaj się coś robi. I spełni życzenia gości 3 razy. Aha, i więcej kasy dostaniemy. Tutaj jest spełni życzenia konia. No to koń chce iść tutaj do stajni. Proszę bardzo, idziesz do stajni. I woda niech nam produkuje. Dobra, mamy piąty poziom, elegancko. Mamy piąty poziom. Fajnie, wpadł nam piąty poziomek. Więc elegancko, nowe rzeczy, 20 klejnotów. 5 życzeń, 4 życzenia, 3 życzenia. Tak, wprowadzamy tutaj jedną osobę. Więcej nie mogę, mogę tylko jedną osobę wprowadzić. Produkcję, dobra. Spełnij życzenia, no to czyli życzenia muszę spełnić. Dobra, mogę już cię dać tutaj, proszę bardzo, jedz sobie. Czy ja mogę lody produkować? Nie, mam 4 lody, nie zużyłem jeszcze lodów. Nikt nie chce lodów tutaj. To jest następne zadanie. Dobra, tutaj się wyprodukowało. No i po prostu trzeba czekać. Co on chce? On chce takie coś. Ile to kosztuje? To możliwe, że jak ja postawię właśnie więcej tych rzeczy, tych budynków takich różnych. Ławeczka mi tu zawadza. Oni po prostu będą na więcej tych rzeczy chodzić. Aha, to się buduje, dobra, to nic nie zrobimy. Nie będą tylko chcieć jeść i tego, tylko będą chcieć więcej rzeczy. Dobra, tu się nam kwiatek zrobił, to ja bym tą ławeczkę stąd chętnie wywalił.
Da się przenieść ławeczkę, dobra, spokojnie. Dobra, i to się teraz da też przenieść, przesunąć. Dobra. To więc idzie przestawiać, więc fajnie, bo idzie przestawiać. Czy ktoś tu chce iść jeść? Konik chce coś. Chce tu pobiegać, dobra. Konik, proszę bardzo, biegaj. Też loda daję ci, bo mam dużo. To się zaraz wybuduje. O, spełniło się, dobra, zrobiło się nam, mamy kolejne. Mamy kolejne. Tu jeszcze spełni życzenia gości. Jeszcze jedno życzenie. Czyli... No i teraz obydwaj chcecie iść na to. No co za ludzie, co za naród. Jak to tak możliwe? Chwilą chcieli wszyscy iść jeść, teraz wszyscy chcą iść tutaj pojeździć. Dobra. I co? Mam cię tutaj dać, tak? I mam tutaj tego konia dać. Czyli ona będzie ujeżdżać mi tego konia. Dobra. Ten idzie jeść. Tak? Ten idzie jeść. Dobra. Tutaj spełnione. Jest kolejne doświadczenie. Kolejne zadanka. No dobra. Robimy, działamy dalej. O, i szósty level. Nie spodziewałem się, że wbiję aż dwa levele w ciągu tutaj jednego odcinka, ale super. Dobra, tutaj zadania następne. Tutaj drugi slot 80, no to te drugie sloty są drogie. Te drugie sloty będzie ciężko zrobić. Ja powiem, ja bym tutaj wykupił sobie drugi slot. Ile ten slot będzie kosztował? 80. I oni tu będą mogli po prostu w dwóch już jeść, czyli może ich być więcej. W dwóch, ale wydaje mi się, że powinienem zacząć tutaj od tego budynku, żeby mógł przyjąć więcej gości tutaj. Czyli mam dwie osoby, nie mam więcej slotów tutaj. Czy ja mogę tutaj jakoś powiększyć ilość miejsc? Nie mogę tutaj chyba powiększyć. Tego mogę pożegnać. Dobra. Jak mogę przyjąć nową osobę tutaj? O dobra, teraz czuło. I mogę ją tu dać. Ale tutaj mogę więcej osób, w kolejce mi się może zrobić więcej osób. Tutaj. Ale nie mogę więcej osób dać tutaj. No to jest niefajne. Mogę tylko tutaj dać dwie osoby. Możliwe, że to się mały... Aha, to jest mały pensjonat. Czyli ja bym musiał dać tutaj budynek drugi. Mała stajnia od 16, czyli za 2,5 tysiąca postawić drugi pensjonat. Tak, no to to jest jedyny sposób. 2,5 tysiąca uzbierać i postawić drugi budynek taki. I wtedy będę miał możliwość robienia więcej osób naraz, nie?
Tutaj fajnie zadania. Te zadania się dość fajnie wykonują. Dość fajnie lecą. Więc elegancko. Nie wiem, jak ona tu długo będzie jeździć na tym koniu. No tutaj przyspieszyć, a kolejny slot jest 80. Więc ja bym mógł tutaj ten slot wykupić, ale nie mam i tak konia drugiego. Praktycznie większość tych rzeczy się po prostu tutaj nie nadaje do zrobienia, bo nie mam drugiej stajni. Tutaj może być korzystać w przyszłości z tej, czyli ta funkcja jeszcze nie jest. Mogę tutaj wykupić na drugiego konia, tak? Za 500. O! Konia mogę wykupić. I co? Mam jednego konia tylko. Czyli nie mogę dać drugiego konia. Tą osobę pożegnam. Ta osoba dopiero za minutę coś będzie mogła jeździć. Tak? Minutę coś, czyli naprawiam to i za minutę coś. Dobra. Za minutę będzie mogła jeździć dopiero. Tutaj mogę wprowadzić następną osobę. Dobra, konik chce wody. Tutaj wodę damy do produkcji. Dobra, produkuje się. Ona chce jeździć i na koniku i jeździ. Dobra, wykonane kolejne zadania, elegancko. Więc do przodu nam to idzie. Dobra. Te zadania, posiadaj konia płci żeńskiej, spełnij życzenia gości. Dobra, to ja myślę, że z tym sobie kombinujemy na później. Pamiętaj o tym, że drugiego konia w stajni potrzebuje drugi slot. No to ja mam drugi slot w stajni. Tak? Jest drugi slot. I jest drugi koń. Za 100, za 1276. Ale drugiego konika kupimy sobie w następnym odcinku. Jak się Wam ten odcineczek podobał, łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć Wam!